Jak zapłacić za zakupy firmowe fakturami sprzedaży? Jeśli mamy faktury kosztowe do spłaty, a chwilowo nie mamy gotówki, aby za nie zapłacić, na przykład nasz klient jeszcze nam nie zapłacił za wykonaną pracę lub po prostu nie chcemy angażować gotówki firmowej, możemy spłacić swoje zobowiązania fakturami sprzedaży. Aby to zrobić, należy się zalogować w panelu InviPay, na którym widzimy, jaką kwotę mamy z nierozliczonej sprzedaży, sprzedaży dostępnej do spłaty zakupów oraz nierozliczone zakupy. Aby zapłacić fakturami sprzedaży za zakupy, należy kliknąć Płacę sprzedażą. Otwiera nam się okno z podsumowaniem, którymi fakturami sprzedaży za które zakupy chcemy zapłacić. Kliknąć Płacę. I właśnie dokonałam rozliczenia swoich zakupów z fakturami sprzedaży. Nierozliczoną sprzedaż, to znaczy nadwyżkę, która nam pozostała po spłacie zobowiązań, możemy wypłacić bezpośrednio na konto firmowe. W taki sposób możemy zapłacić na przykład 2 czy 5 fakturami sprzedaży za 15-20 faktur zakupu, nie wykonując żadnych przelewów i nie tracąc czasu na dodawanie odbiorców.